W samym sercu Kairu, gdzie puls historii splata się z wyzwaniami współczesności, oddanie jednego człowieka tradycyjnemu rzemiosłu stawia opór presji zmian. Saied Hussain, mistrz wytwarzania płytek cementowych, wciąż ręcznie tworzy te dzieła w świecie, gdzie masowa produkcja i metody przemysłowe stopniowo wypierają techniki rzemieślnicze. Warsztat, którym zarządza, jest jednym z nielicznych, które nadal hołdują tradycyjnej metodzie produkcji płytek, praktyce sięgającej początków XIX wieku, kiedy cement po raz pierwszy pojawił się jako tani i efektywny materiał budowlany. Płytki cementowe, często dziś pomijane na rzecz nowszych, bardziej efektownych alternatyw, były niegdyś powszechne w budownictwie, szczególnie w Europie. Dla Saieda ich tworzenie to nie tylko praca, lecz sztuka, którą poznał od ojca w wieku 12 lat. Teraz, po ponad 40 latach, jego oddanie temu rzemiosłu pozostaje niezachwiane, mimo że współczesny świat przeszedł na płytki ceramiczne i marmurowe, które zdominowały egipski rynek od lat 90. XX wieku. Historia Saieda to opowieść o wytrwałości, pełna pasji i precyzji, która rozwija się z każdą kolejną płytką. Proces wytwarzania tych płytek jest żmudny i wymaga głębokiego zrozumienia zarówno materiałów, jak i samej sztuki. Dzień Saieda zaczyna się od prostego, lecz kluczowego zadania przesiewania białego cementu. To nie jest zwykły cement, lecz podstawa przyszłego dzieła sztuki. Upewnia się, że proszek jest drobno zmielony, osiągając idealną teksturę, która umożliwi kolejną fazę pracy – kolorowanie. Saied jest znany ze swojej umiejętności mieszania pigmentów z cementem, starannie dobierając barwy, aby dopasować je do odcienia, jaki sobie wyobraża. Kolor dla Saieda to nie tylko wybór estetyczny, to kluczowy element tożsamości płytki, a on sam jest ekspertem w tej dziedzinie. Kiedy kolory są gotowe, Saied przygotowuje formy. Od ponad 35 lat używa tego samego zestawu szablonów, narzędzi, które przetrwały próbę czasu i zużycia. Te szablony są niezbędne, aby zapewnić, że skomplikowane wzory na płytkach są spójne i precyzyjne. Saied to perfekcjonista pracujący w tym samym powolnym, przemyślanym tempie, które zawsze definiowało jego rzemiosło. To właśnie w tych szczegółach, starannej aplikacji każdego koloru i precyzyjnym rzeźbieniu wzorów objawia się prawdziwa sztuka Saieda. Niektóre z wzorów tworzy odręcznie, co dodatkowo świadczy o jego mistrzostwie i głębokim związku z rzemiosłem. Następnie przychodzi jedna z najważniejszych części procesu – wypełnianie formy mieszanką piasku, cementu i wapienia. Ten etap zapewnia, że wzór pozostanie nienaruszony, gdy płytka zastyga. Po wypełnieniu formy Saied używa prasy hydraulicznej, aby utrwalić cement. Prasa wywiera ogromny nacisk, co sprawia, że płytki twardnieją w ciągu kilku sekund, utrwalając kolory i wzory. Efektem jest trwałe, funkcjonalne dzieło sztuki, które przetrwa dekady.
Historia płytek cementowych wykracza daleko poza granice Egiptu. Chociaż rzemiosło Saieda jest głęboko zakorzenione w tradycjach Kairu, początki płytek cementowych można prześledzić w kilku krajach europejskich, gdzie stały się popularne w XIX wieku. Gdy cement został uznany za tani i skuteczny materiał budowlany, fabryki zaczęły powstawać w miejscach takich jak Wielka Brytania i Francja. Branża jeszcze bardziej rozkwitła po I wojnie światowej w Belgii, gdzie potrzeba odbudowy sprawiła, że płytki cementowe stały się atrakcyjną, przystępną opcją. Jednak w połowie XX wieku zmieniające się gusta europejskiego rynku zaczęły spychać płytki cementowe na margines. Płytki ceramiczne i marmurowe stały się preferowanym wyborem, pozostawiając cementowe płytki w cieniu postępu. W Egipcie Saied był świadkiem podobnej zmiany. W latach 90. dominacja płytek ceramicznych i marmurowych drastycznie wpłynęła na tradycyjny przemysł płytek cementowych. Wprowadzenie nowych, bardziej opłacalnych materiałów i metod masowej produkcji zmieniło preferencje konsumentów, a warsztat Saieda stanął w obliczu niepewnej przyszłości. Wysokie koszty surowców i brakochłonność rzemiosła sprawiły, że młodsze pokolenia coraz trudniej angażowały się w produkcję płytek. Wielu pracowników porzuciło rzemiosło, szukając bardziej dochodowych możliwości w innych branżach. Jednak mimo tych wyzwań Saied pozostał wierny swojemu rzemiosłu. Dostosował się do zmieniającego się rynku, wprowadzając nowe wzory, co pomogło mu zachować konkurencyjność, jednocześnie zachowując integralność tradycyjnego wytwarzania płytek. Dziś mały warsztat Saieda to świadectwo jego niezłomnego oddania sztuce wytwarzania płytek cementowych. On i jego dwóch pracowników pracują niestrudzenie, produkując nawet 150 płytek dziennie. Ich wysiłki, choć skromne w skali, są nieodzowną częścią dziedzictwa kulturowego, które Saied chce zachować. Płytki sprzedawane są w całym Kairze, gdzie klienci mogą kupić 1 metr kwadratowy tych ręcznie robionych dzieł za 500 funtów egipskich, czyli około 31 dolarów amerykańskich. To niewielka cena za coś, co ma tak głęboką wartość kulturową i artystyczną. Oprócz pracy jako wytwórca płytek, Saied poświęcił także znaczną część swojego życia na nauczanie młodego pokolenia rzemieślników. Przez ostatnie 40 lat oferował bezpłatne praktyki młodym ludziom, przekazując swoją wiedzę i umiejętności tym, którzy chcą się uczyć. Saied uważa, że tego rzemiosła nie da się nauczyć z dnia na dzień. Wymaga ono czasu, cierpliwości i oddania, by opanować sztukę wytwarzania płytek cementowych. Jak sam mówi, nie każdy może stać się ekspertem w tej dziedzinie. Wymaga to bystrego oka, pewnej ręki i uznania dla bogatej historii, która kryje się w każdej płytce.
Przyszłość płytek cementowych w Egipcie jest niepewna, ale niezłomne oddanie Saieda zachowaniu tej sztuki pozostaje niezmienne. Dla niego to nie tylko kwestia produkowania płytek, chodzi o zapewnienie, że część historii nie zniknie w piaskach czasu. Jego warsztat to jedna z ostatnich ostoi rzemiosła, które ukształtowało architektoniczny krajobraz Egiptu i nie tylko. Choć przemysł skurczył się, a nowoczesne metody przejęły rynek, Saied pozostaje pełen nadziei, że jego praca zainspiruje innych do podjęcia tego wyzwania i kontynuowania tradycji. Znaczenie pracy Saieda wykracza poza same płytki. Każda płytka, którą tworzy, to więź z przeszłością, przypomnienie czasów, gdy rzemiosło i artyzm były najważniejsze. W erze szybkiego postępu technologicznego i masowej produkcji oddanie Saieda ręcznemu wytwarzaniu płytek cementowych to rzadki i cenny wkład w zachowanie części egipskiego dziedzictwa kulturowego. Kontynuując swoją pracę, Saied ma nadzieję, że sztuka wytwarzania płytek cementowych nie tylko przetrwa, ale będzie się rozwijać przez kolejne pokolenia, a misterne piękno jego rzemiosła zostanie docenione przez tych, którzy rozumieją jego wartość. Dziedzictwo Saieda to historia wytrwałości, kreatywności i niezłomnego oddania tradycji. W czasach, gdy skróty i efektywność często przeważają nad artyzmem i autentycznością, jego oddanie zachowaniu sztuki wytwarzania płytek cementowych przypomina o znaczeniu pielęgnowania praktyk kulturowych. Dla Saieda najważniejsze nie są zyski ani liczba sprzedanych płytek, lecz trwałe dziedzictwo sztuki, którą doskonalił przez całe życie. Dopóki istnieją ludzie tacy jak Saied, sztuka tworzenia płytek cementowych nigdy nie zaniknie.